Co ciekawe, w tej chwili załadowałem piąty magazynek. Czwarty nie został wystrzelony do końca. Zostało jakieś pięć siedem kulek, także... No ale w tej chwili zobaczymy, na ile wystarczy gazu z tego jednego naboju. Ale pięć magazynków to jest, mi się wydaje, naprawdę super wynik. Jak widać, pistolet nadal strzela. Koniec. Widać, że już jest dość słaby i nawet poczułem z y, kilku metrów, bo strzelam na, na dość bliską odległość w tej chwili, że jedna kulka trafiła mnie, gdzieś tam jednak się odbiła w nogę, także to już był koniec. Ale spokojnie cztery magazynki, cztery i pół, no można wystrzelić z tego pistoletu bez żadnego problemu. No piąty to już ledwo te kulki latają, jak widać.